Cześć kochani, tak jak obiecałam, przechodzę do Was ze zdrapkami ekstralinie po 10 zł, numer 14 oraz 15, czyli po kolei. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj coś wygrać, pojawi się zwrocik i jeszcze będziemy na plusie. Także kochani, bez przedłużania idziemy drapać. No i kochani, zaczynamy od zdrapki numer 14, także sprawdzamy nasze symbole i szukamy linii łódź. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, może ciut Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Będę zdrapywać po jednej, bo jak zauważyliście, jak robiłam to podwójnie, to niestety, ale gubiłam bardzo, bardzo dużo symboli. Nie wiem, czy łodzi nie ma, czy po prostu wyszłam z sprawy, ale nie widzę, więc przechodzimy do następnego symbolu, a jest to motyl. W ogóle ta zdrapka ma bardzo ładny kolor, dajcie znać, co myślicie. Taki błękitny. Motylki, motylki. Czy są gdzieś jeszcze motylki? Ale chyba już nie. O, jest łódź. Czyli pominęłam, ale najważniejsze, że się znalazła. I motylek był tylko jeden. Ok. Co tutaj mamy? Klapeczki. Klapeczki gdzieś tu widziałam przed chwilką. Także tu są. Lubię te zdrapki, ale dość ciężko mi się je nagrywa, bo muszę zerkać ciągle, czy widzicie. Także jeżeli gdzieś nie zauważę, że nie widzicie, to się nie gniewajcie, ale po prostu wtedy się wciągnę zdrapkę i nie zwrócę na to uwagi. I na dole czy są klapeczki? Nie ma. Następny symbol to korona. Korona jest. I chyba tyle. Okulary też gdzieś tutaj mi migły, ale nie wiem, o tutaj. I czy jeszcze gdzieś tutaj na dole i tutaj. Chyba wszystko. O, tutaj jeszcze bym ominęła, widzicie? Chyba teraz wszystko. Następny symbol to serduszko. Serduszko. Drapiemy, drapiemy. A wy, kochani, trzymajcie kciuki, żeby tutaj coś się udało wydrapać. Serduszko, serduszko.
I na końcu nie mamy nic. Dobra. Rolki. Rolki się pojawiały, widziałam, ale czy coś tutaj nam pomogą? Albo przewidziało mi się, bo teraz ich nie widzę. Już zaraz sprawdzam, sprawdzam. O, tu na samym dole. I tylko jedna? No tak mi się rzuciło w oczy, jakby ich było dużo. No na razie nie widzę. Następny symbol to kości. Czy mamy gdzieś tu kości? Mamy tutaj jedne. Kości, kości. Powiem Wam, że mało tych symboli na razie mogę wydrapać, ale nie poddajemy się, jedziemy dalej. I wiatrak. Czy gdzieś był wiatrak? Chyba gdzieś jeden widziałam, ale teraz gdzieś go nie widzę. O, jest tutaj, patrzcie, jakby był leżak, byśmy mieli już pierwszą linię. Zobaczymy, jeszcze dużo symboli przed nami. Może coś się tu uda wydrapać. Następny symbol to piłka. Piłki są na samej górze. Patrzcie, jakby słoneczko było. To już byśmy mieli. Piłka. Tutaj następna. O, wiatrak ominęłam, zobaczcie, muszę go wydrapać zaraz. Okej. Oj, ta piłka dużo nadziei daje. Dajcie znać, co myślicie, bo wydaje mi się, że kurczę, trochę kusi, trochę tu kości ominęłam. Także już domazałam. I co tu mamy dalej? Biedronka. No nie kojarzę biedronki, żeby gdzieś mi się rzuciła w oczy. Ale tak na szybko przejrzę. Może gdzieś, ale chyba nie. To następny symbol. Czas na tęczę. Chyba też nie było, tak mi się wydaje. Ale sprawdźmy dla formalności. No nie widzę. Ostatni symbol to ptak. Może już od dołu pojadę, jak już tak jestem na samym dole. Ptaszek jest tutaj i tutaj. Patrzcie, leżak, moneta i jest, są symbol, są linie. No ale dobrze, jedziemy następny rządek. Mamy dzwon. Ach, czy jest jakiś dzwon? No na moje oko niestety nie ma. Także następny symbol to cytryna. Też nie kojarzę. Więc chyba teraz się zaczynają te symbole, które są nam do niczego potrzebne. Ok, jest na samym dole. I gdzieś tutaj widziałam, jest tutaj jeszcze jedna. I to tyle z cytrynek. Następnie szukamy gwiazdy. Czy gdzieś była gwiazda? Chyba nie, ale tak sprawdźmy, rzućmy okiem na to. Chyba nie. Następnie mamy kraba. Czy jest gdzieś krab?
Kurczę, tak nam dobrze szło, a teraz nie mamy symboli w ogóle. Tak się to odmieniło. Tu gdzieś kraba widziałam, o tu. Jest krab. Tylko jeden, mało. Kwiatek. Kwiatek, kwiatek. Tutaj mamy kwiatka. I to słońce, słońce i nie ma. Księżyc. Księżyc był gdzieś tu na dole. O, tutaj. To pamiętam. Ale chyba też jeden właśnie. No nic, szkoda. Ale nie poddajemy się. Jeszcze trochę symboli przed nami. Może się los odwróci. Czas na podkowę szczęśliwą. Może. Ale czy była podkowa? Nie kojarzę i nie widzę. Więc jedziemy dalej, żeby nie przedłużać. Sakwa. Sakwa, sakwa. Czy jest sakwa? No niestety też nie ma. Czas na rower, który był. Oj, nie widzieliście, teraz widzicie. Rower, rower. Trochę ich tu było na dole. O, i tutaj mamy. No teraz troszeczkę się teraz rozkręciło. I następny symbol to klucz. Tutaj jest klucz. I niestety jeden. Także trzy ostatnie symbole to czapka. Czapeczka. I tyle. I przedostatni symbol to diament, który mamy tu na samej górze, ale niestety nic nam nie daje. Czy gdzieś jeszcze są diamenty? Są oczywiście. Tu też nam niestety nic się nie wydarzyło. I na dole już nie ma. Ostatni symbol, uwaga, uwaga. No i są lody chyba, które nam nic nie dadzą. Ale sprawdźmy to. Lody, lody, lody. Tu mamy. No i niestety, kochani, tak nam nawet dobrze szło. Powiem Wam, że naprawdę dobrze tu było, wyglądało, no ale się źle skończyło. Sprawdzę kontrolne, jeżeli je tu gdzieś znajdę. No i niestety zdrapka pechowa, także bez przedłużania przechodzę już do tej drugiej o numerze 15 i sprawdzam symbole, żeby to nie trwało zbyt długo. Mamy słońce.
Słoneczko, które tak bardzo chyba nam brakowało w tamtej zdrapce, nie? No ale cóż, tak czasami bywa, że nie wszystko można mieć. Słoneczko, słoneczko i chyba tyle. Następny symbol to podkowa, której w ogóle tam nie było, ale widzę, że tu się pojawiła na tej zdrapce. Także zobaczymy. Chyba wszystkie podkowy już wydrapane. Co mamy dalej? Mamy ptaszka, ale czy jest on w naszej zdrapce? No chyba nie. W tamtej był, <laughs> a w tej już go nie ma. Co tutaj mamy dalej? Balony. Balony. Czy mamy jakieś balony? No niestety też nie. Czas na parasol. Czy mamy parasol znowuż? O, jest. Pojawił się jeden, tu mamy drugi, trzeci. O, rozkręciło się trochę. I jeszcze tutaj. No to już troszkę tego wydrapałam. Następny symbol to gwiazda. Jest tutaj. Ominęłam parasol, zobaczcie, ile tych parasoli było. Gwiazdeczka, gwiazdeczka. I to tyle. Co tam dalej się ukryło? Rolki. Czy są rolki? Mamy. Jedne są. I chyba tylko niestety jedne. Ok. Dalej będziemy szukać wiatraków. Wiatraki się pojawiły. Już widziałam przedtem, że ich jest dość dużo. Także drapiemy, drapiemy. Tu kolejny wiatraczek. Nie ma już. Ok. Co my tutaj dalej będziemy szukać? Kości. Kości. Tu następne. Kurczę, chciałabym, żeby ta zdrapka się okazała szczęśliwa, żebyśmy coś wygrali. Lody. Żeby to nie był taki turbo pechowy odcinek. Lody, lody, lody. O, tutaj się pojawiły lody. O, i tu.
Ten dół taki bardziej szczęśliwy jest w tej zdrapce, bo jest więcej do drapania niż na górze. I co tu mamy dalej? Arbuz. Może zobaczymy od dołu, czy jest jakiś arbuz, czy nie ma. Tutaj. A tu u góry nie ma. Dobra, sprawdzamy dalej. Księżyc. Czy jest? Jest. Jest księżyc. Tu następny. Ale jak na razie żadnej linii nie utworzyliśmy. Ostatni symbol w tym rzędzie to łódź. Czy mamy jakąś łódź? No niestety, szukamy kolejnego symbolu, tym razem dzwon. Jest tutaj, jakbyśmy mieli kraba, by się pojawiła pierwsza linia, ale nie ma na razie. Teraz mamy dzwon. Tu mamy, czekamy na cytrynki. Czas na dzwon, którego już nie ma. Kolejny symbol to czapka. Czapki tu są dwie. Są dwie. Tak tylko kurczę kuszą w tych zdrapeczkach, powiem Wam. I już czapek chyba nie ma. Tak mi się wydaje, troszeczkę odsunę te paprochy. I co my teraz będziemy szukać? Serduszko. Nie kojarzę, żeby tu w ogóle serduszko się pojawiło, ale na szybko rzućmy okiem. No na moje niestety nie ma. Kolejny symbol, słoń. Szczerze nie rzucił mi się też w oczy żaden słoń, ale jest, zobaczcie. Gdzieś go przeoczyłam, nawet dwa. Nawet trzy, no to kurczę, trochę kiepsko chyba widzę już. Ale księżyc ominęłam. Tutaj, o. Co tam będziemy szukać? Diament. Jest diament. Zobaczcie, jak tymi liniami kuszą, nie? Że niby jakaś wygrana będzie. No zobaczymy, zobaczymy. Diament był tylko jeden. Następny symbol to leżak. Czy mamy jakiś leżaczek? Jest, kochani, mamy linię. Nie wierzę, ale jest linia. Mega się cieszę, czyli jest zwrocik. Bardzo, bardzo się cieszę, że ta zdrapka się nie okazała pechowa. Mega fajnie. Leżaczek. I tu ominęłam chyba czapkę, jak dobrze pamiętam. Tak. Tu ominęłam czapkę, więc już ją zmazuję. A teraz szukamy leżaków.
Ale się cieszę, że się pojawiła linia, więc mamy zwrocik na pewno. Czas na sakwę. Jedziemy od góry. Lecimy, lecimy. Humor się poprawił, bo i wygrana się pojawiła, także super. Jedna sakwa. Następny symbol to klapki. Klapki na samej górze, mam nadzieję, że widzicie. Tutaj mamy klapeczki. Co tutaj jeszcze jest? I na samym dole klapeczki. Ok. Następny symbol to okulary. Czy gdzieś są te okularki? Troszeczkę niżej musicie zobaczyć, ale chyba nie ma. No niestety. Kolejny symbol to korona. Korona, korona. Czy jest jakaś korona? Jest tutaj. Tu następna, ale nic nam na razie to nie daje. I na samym dole nie ma nic. Dobra, trzy ostatnie symbole to biedronka. Może zacznę od dołu. Czy jest jakaś biedronka? Gdzieś mi migła. O, tutaj widzicie? Gdzieś mi mignęła i na samej górze jest biedronka. Przedostatni symbol to piłka. Czy jakaś tu piłka była? Jest tutaj, zobaczcie. Jest tylko jedna. No i kochani, ostatni już symbol to motyl. Jedziemy od dołu. Jak już tak jesteśmy na dole, to mamy tu motylka. Tu nie mamy, tu jest motyl, ale nic nam to nie daje. I nie ma już nic, więc sprawdzam, czy jest zwrocik. O, widzicie, 20 zł. No to super, czyli dzisiejszy odcineczek jest na 0 praktycznie, DDD. Nie wiem, czy to takie kurczę jest, czy nic nie ominęłam, a chyba wydaje mi się, że nie, więc chyba to jest symbol na 20 zł. Także bardzo, bardzo się cieszę. Ta 14 pechowa, ale 15 okazała się szczęśliwa, czyli mamy 20 zł do odbioru. Bardzo się cieszę. Także dajcie znać, czy już mieliście tą niebieską zdrapeczkę, czy już drapaliście. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!